Hejka, z tej strony Macias, jestem dzisiaj z moją dziewczyną Pati.
Dzień dobry.
Znajdujemy się dzisiaj w Redzie, w największym aquaparku w Polsce według no, rankingów Google'a. No i chcemy wam pokazać, jak tutaj jest. Sami jesteśmy pierwszy raz. Byliśmy ostatnio w Poznaniu i możecie zobaczyć sobie ten film na moim kanale. No a dzisiaj zobaczycie film z Redy, z aquaparku w Redzie, także zapraszamy was do wspólnego oglądania.
Lecimy!
Hejka, to znowu my. Jak sami widzieliście, było całkiem fajnie. My już się będziemy powoli żegnać. Jeszcze może uda nam się coś z pociągu nagrać i opowiedzieć wam, jak było. W każdym razie, no, było całkiem fajnie, chociaż zupełnie inaczej jak na termach maltańskich w Poznaniu. I myślę, że trochę musimy wam poopowiadać o tym i znajdziemy raczej na to chwilę, jeśli nie będzie dużo ludzi w pociągu. No bo właśnie nie mieliśmy za bardzo czasu, żeby e, nagrywać coś e, na basenie, takiego z gadaniem, bo było tak dużo ludzi, było strasznie głośno i nie było po prostu takiej możliwości. A druga sprawa jest taka, że e, nie brałem dużej kamery na basen, bo ja mam teraz dwie kamery, to też muszę kiedyś o tym opowiedzieć, bo nie chwaliłem się jeszcze. W każdym razie GoPro nagrywa słaby dźwięk, jeszcze było w obudowie wodoodpornej i po prostu e, no nie chciałem tam nagrywać żadnego dźwięku i dlatego postanowiliśmy nagrać wam tylko takie przebitki z najciekawszych momentów, żebyście zobaczyli sobie, e, jak ten cały aquapark wygląda. No to co, my się zbieramy, my wychodzimy z aquaparku w Redzie i powoli będziemy szli na pociąg. Jak coś ciekawego będzie po drodze, to na pewno włączymy kamerę i, i wam pokażemy. No i jak się uda, będzie cisza w pociągu, to tak jak mówiłem, opowiemy wam o wszystkim, a jeśli nie, no to na pewno włączymy kamerę w domu i powiemy co i jak. Także widzimy się pewnie w następnej scenie. Siemanko.
Zdrowie się mówi.
Zdrowie. Dobrze, słuchajcie, no nie udało nam się niczego z pociągu nagrać, bo co próbowaliśmy, to musieliśmy się non-stop przesiadać, e, bo miałem w planach ogólnie nagrać coś w pociągu razem z Pati. Już nawet wyciągałem kamerę, żeby sobie zobaczyć z GoPro, jak wyszły nam wszystkie te filmy, które nagraliśmy. No i dwa razy musieliśmy się przesiadać i w końcu się wkurzyliśmy i usiedliśmy na swoich miejscach, bo mieliśmy w pociągu bilety do takiego przedziału, ja to zawsze nazywam przedziałem samolotowym, w sensie no, że nie, bezprzedziałowe tak zwane, o, że po prostu są siedzenia i nie ma przedziałów, tak?
Ale pociąg był tak pusty, że stwierdziliśmy, no nie, no idziemy do zamkniętego przedziału, bo tam będzie się lepiej nagrywać chociażby, nie? No i raz się do, dosiadł do nas jakiś dziadek, który mógł usiąść gdzie indziej, ale stwierdził, że musi siedzieć na swoim miejscu. Najlepsze było to, e, że cały przedział był pusty, a ja akurat siedziałem na jego miejscu. No ale cały przedział był pusty, bo tam chyba było osiem miejsc, nie?
Mhm, sześć.
E, no to sześć, no to sześć. W każdym razie e, ten dziadek cały czas się patrzył na to miejsce, gdzie ja siedzę i myślę sobie, jeszcze Pati do mnie mówi, chodź już tu usiądź koło mnie. I mówię, no...
No jakby nie mógł usiąść gdzie indziej, tylko
No, no i akurat jak wstałem, to faktycznie usiadł na tym miejscu, mówi, no dziękuję panu bardzo.
no.
No i potem zmieniliśmy przedział, znowu weszliśmy do jakiegoś kolejnego pustego, który był obok. No i pech chciał, że na następnej stacji znowu ktoś się dosiadł. No i potem się okazało, że w Gdańsku w ogóle tak dużo ludzi się dosiadało, że stwierdziliśmy, że to już nie ma sensu i idziemy na swoje miejsca. No i nie było możliwości nagrania czegokolwiek. Dobra, no przechodząc do rzeczy. E, mieliśmy wam powiedzieć, jak tam w końcu jest. E, no, spore różnice pomiędzy aquaparkiem w Poznaniu, czyli e, termami maltańskimi, bo termy maltańskie były takie, nie wiem jak to ująć, w każdym razie tam było dużo takich atrakcji, w których po prostu możemy sobie swobodnie pływać, tak? I było ich naprawdę dużo, a tutaj w Redzie y, całość zabawy była nastawiona na pływanie na pontonie tak naprawdę, bo y, pełno atrakcji było pontonowych. My myśleliśmy, że dużo będzie takich szybkich atrakcji, a co się okazuje, dużo właśnie rzeczy było no takich w miarę wolnych, tak? Wszystko było na kołach praktycznie i wszystko było takie spokojne. Była jedna taka super szybka zjeżdżalnia, która <laughs> faktycznie była szybka i do takiego stopnia, że jak zjechałem nią raz, to już więcej się nie odważyłem, bo w ogóle pozycja w tej zjeżdżalni była taka specyficzna, że jakbyśmy, nie wiem, tam podnieśli rękę albo nogę czy coś, to byśmy się po prostu tak, byśmy się połamali albo by nam się ta ręka urwała.
Urwała.
E, ciekawe przeżycie, polecam. E, tak poza tym e, dużo zjeżdżalni. E, no, sami widzieliście, jak to wygląda. Jedyne, czego możemy się doczepić, to na pewno to, że w całym aquaparku było chłodno. Non-stop, prawie przy każdej atrakcji, przy, przy każdym chodniczku, którym się przechodziło, były takie dziwne nawiewy, z których leciało zimne powietrze. Może dla osoby, która, która gdzieś tam siedzi w ubraniach, czyli dla ratownika, to nie było zimne powietrze, bo oni sami mówili, że im jest gorąco, bo my nawet zapytaliśmy, czy tam zawsze jest taka temperatura. Ale uwierzcie mi, że jak pływacie na tych kołach, czyli nie jesteście jakby w wodzie, tylko no nad wodą, tak? To cały czas jest chłodno. I nie wiem, czy to tylko my odnieśliśmy takie wrażenie, w każdym razie według nas było tam troszkę za zimno. Tak, poza tym było bardzo fajnie.
No i co nam się nie udało zrobić, to mało jest scen ze zjeżdżalni tych wodnych. Może tam dosłownie kilka przebitek wrzucimy z tych zjeżdżalni, dlatego że po prostu było tam ciemno. Nie było tam za bardzo światła i niestety no nie widać tego, jak zjeżdżamy, ale myślę, że i tak nagraliśmy sporo materiału i mogliście sobie zobaczyć, jak wygląda ten aquapark. Także dziękujemy wam wszystkim za wspólne oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!